Witajcie moi kochani, to jest Miejska Lista w S K T V, hity na czasie. Dzisiaj nam powiedzieli, proszę jechać na Legnicę. No i jesteśmy w Legnicy, a ja na Legnicy jestem nawet bardzo, ale to bardzo dosłownie. Zaczynamy program Miejska Lista, jest tablet, więc bardzo fajne klipy się dzisiaj oczywiście, że pojawią. No i teraz ruszam szukać fajnych, uśmiechniętych, rozbawionych ludzi. W sumie mam w planie teraz bardzo elegancko zejść z tej Legnicy. Nie wiem, czy to elegancko się uda, ale spróbuję. Zaczynamy. Kochani, oglądacie Miejską Listę w S K T V, hity na czasie. Wciąż jesteśmy w Legnicy, a w zasadzie to zaczynamy. Są uśmiechnięte dziewczyny, są, ja słuchajcie, nawet zapamiętałam, Ola i Asia, tak?
Tak,
Się. Tak. Zgadza się.
Yy, ale zacznę od Asi, bo słuchajcie, Asia strasznie przed naszą kamerą uciekała. Dlaczego, Asiu, yy, biegłaś?
No ja się ogólnie stresuję występami przed kamerami.
No ale czy, czy ja jestem taka stresująca? Czy myślisz, że ja bym ci mogła wyrz- wyrządzić jakąś krzywdę?
No nie, w sumie nie, ale lubię cię oglądać. I widziałam cię w Egipcie ostatnio.
Tak, no fajnie, fajnie było w Egipcie, ale dzisiaj pogoda w Legnicy bardzo podobna do tej egipskiej. Ciepło, prawda?
Ciepło, ciepło. Prawie można w stroju chodzić.
Dobra, dziewczyny, to zacznę teraz od Oli. Ola, co w Legnicy porabiasz?
Mieszkam, <laughs> uczę się już niedługo do Poznania.
Czemu do Poznania?
A tam y, może studia, coś tego.
Czyli matura za chwilę.
Tak, za, za ile? Trzy tygodnie, cztery?
Trzy tygodnie, no. A powiedz mi jeszcze, a studia już wiesz, jakie wybierzesz sobie, jaki kierunek?
To już tak y, bardziej z angielskim coś, filologia, te sprawy.
A to chcesz dzieciaki uczyć angielskiego?
Jeszcze nie wiem, co ja chcę w życiu robić.
Masz jeszcze te względnie tam dwa miesiące. A Asia co będzie robić w życiu?
Ja też idę na studia do Poznania i mam właśnie zamiar razem mieszkać e, i chcę iść na etnolingwistykę.
Hmm, pięknie. Razem mieszkać, dziewczyny. No i co będziecie robić, jak będziecie razem mieszkać?
Imprezować <laughs> i się w międzyczasie uczyć.
Właśnie chyba po... Tak, a długo się już przyjaź- przyjaźnicie?
No trzy lata.
Hmm. I myślicie, że nie będziecie się kłócić, jak będziecie razem mieszkać, na przykład o to, że jedna nie posprzątała kuchni, ta nie umyła naczyń? Eee, eee, czyli mogą być takie kłótnie.
Staramy się dzielić, tak.
Dziewczyny, słuchajcie, ja wam polecam grafik, grafik sprzątania. To jest bardzo fajna opcja i przynajmniej nie będziecie się wtedy kłócić. Tylko musicie się wywiązywać ze swoich zobowiązań. Co wy na to? Myślisz, że taki grafik będzie spoko?
No jeżeli będzie się wywiązywała, bo raczej to ja jestem taki bardziej czyścioch.
A czy ty czyściorze? A to Ola taki miglac brudas. No proszę.
No, sprzątam jak muszę, nie?
No ale y, najważniejsze jest to, czy odnajdujesz się w swoim bajzlu?
Oczywiście.
No to to jest najważniejsze, tak? Dziewczyny, słuchajcie, bo tutaj coś mi się, nie wiem dlaczego uciekło wszystko, znikło, o, wszystko już jest. To są klipy nasze, fajne, eskowe i bardzo bym was prosiła, żebyście sobie jakiś klip wybrały i oczywiście za chwilę go puścimy.
Jak znajdziesz She Keeps Me Up, Nickelback?
Myślę, Uptown Funk chyba raczej bym poleciała.
Mom.
No, Bruno Mars, tak?
Oczywiście.
Albo Nickelback, She Keeps Me Up.
No to słuchajcie, no dziewczyny, no musicie podjąć jedną zgodną decyzję.
No cały dzień mi chodzi ta piosenka po głowie. Co bierzemy?
Uptown Funk?
Czyli, czyli Bruno Mars.
No okej, dobra.
Okej, Bruno, sympatyczny człowiek. Dziewczyny, teraz jeszcze pozdrowienia.
O, to pozdrawiam wszystkich maturzystów, żeby im dobrze matura z polskiego poszła, żeby nie wylosowali żadnego obrazu, ani e, rzeźby.
A to teraz tak jest?
Tak, pozmieniało się. Żeby mi się wszystko ułożyło. I żeby było takie piękne słońce do końca roku. <laughs>
Żeby zawsze była ładna pogoda. A Olu, ty do kogo kierujesz pozdrowienia?
Ja oczywiście pozdrawiam całe drugie liceum ogólnokształcące tutaj w Legnicy. No i mamę.
No i mamę, no to mamusię też pozdrawiamy bardzo serdecznie.
No to ja też jeszcze pozdrawiam mamę i chłopaka.
Chłopak, no wiesz, wiesz co, Asia, żeby chłopak... A ten chłopak też do Poznania jedzie studiować?
Jedzie.
No i w trójkę będziecie mieszkać?
Ze mną.
Tak.
Będziemy. To akurat się składa, że mój brat jest, więc tak.
Czyli wszystko zostaje w rodzinie. No dziewczyny, piękna sprawa, na pewno będzie pięknie w tym Poznaniu. Bardzo wam dziękuję. A przed nami Bruno Mars. Oglądacie Miejską Listę w eska T V i Hity na czasie. Jesteśmy w Legnicy, ze mną Patrycja, cześć.
Witam wszystkich.
Patrycja, już wiem od ciebie, przed chwilką mi powiedziałaś, że wszędzie jeździsz rowerem. Dlaczego nie samochodem?
Bo nie mam prawa jazdy.
No ale to bardzo dobrze, bo jesteś eko, tak?
E tak. I, i fit.
I fit, no ja ostatnio słyszałam, że bardzo popularne wśród młodzieży jest hasło spoko laska, fit szesnastka. Co o tym sądzisz?
No już nie taka młoda jestem.
Ja już szesnastu lat też nie mam, ale spoko fit laska pasuje.
Pasuje.
<laughs> Patrycja, a powiedz mi, jak tu w Legnicy jest z kradzieżą rowerów? Bo na przykład we Wrocławiu, to powiem ci, jest lekka spina, jak się gdzieś zostawia rower, bo jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że jak wrócisz do tego pojazdu już nie będzie. A tutaj w Legnicy?
No mi się jeszcze nie zdarzyło. Y, Jak kupiłam ten rower, to trochę się bałam właśnie, że mi ukradną, bo jest...
Bo on jest bardzo ładny.
No właśnie jest bardzo ładny, ale właśnie zdziwiłam się, że, że do tej pory go mam.
A jak kupowałaś rower, to stwierdziłaś, nie jest śliczny, musi być mój, czy na przykład bardziej zachęciła cię cena?
To znaczy bardziej zachęcił mnie kolor.
Miętowy, pie...
Miętowy właśnie, miętowy, pistacjowy.
No, my dziewczyny lubimy, jak wszystko jest ładne. E, Patrycja, to świetnie, że jeździsz sobie na rowerze, ja też bardzo lubię. E, Bardzo bym cię prosiła, żebyś sobie wybrała klip, który już za chwilę na antenie eska T V. Na co tutaj masz ochotę?
No to może być Pitbull i Neyo.
Okej, to już za chwilę Pitbull nam zaśpiewa, a teraz jeszcze pozdrowienia.
E, Pozdrowienia dla wszystkich fanów e, S K T V,
Jak spojrzała tutaj, co tutaj jest napisane?
e, dla całej mojej rodziny i dla wszystkich Legniczan.
I, i dla wszystkich tych, którzy jeżdżą na rower.
I kwit, co jeżdżą na rowerach.
Dla... I dla tych wszystkich e, spoko <laughs> lasek Fit, Fit szesnaście.
Tak, tak, tak.
No to dobrze, Patrycja, bardzo ci dziękuję. W sumie nawet jeżeli teraz do ciebie bym powiedziała zjeżdżaj, to chyba się nie obrazisz.
Nie, nie obrażę się, i tak się śpieszę.
No to świetnie, a przed nami Pitbull. To jest Miejska Lista prosto z Legnicy, a ze mną jest Daniela.
Cześć, cześć wszystkim.
Jesteś z Legnicy?
E, tak, tak, jestem z Legnicy.
No i co tutaj ciekawego można robić w Legnicy?
E, no jest wiele fajnych miejsc w Legnicy do zwiedzania, od klubów po jakieś zabytkowe miejsca, także jest naprawdę co robić w ciągu dnia i w ciągu nocy.
No to jakbyś, jakbyś na przykład miała kogoś zachęcić, żeby przyjechał do Legnicy, to co byś mu powiedziała?
To bym mu powiedziała, żeby w ciągu dnia zwiedził całą Legnicę, bo jest tu mnóstwo super miejsc, a w nocy wszystkie kluby, bo też są naprawdę, naprawdę super i jest tam co robić i mnóstwo ciekawych ludzi, żeby poznać.
Daniela, chciałam jeszcze pogadać o twoim imieniu, bo jest bardzo oryginalne. Znasz jeszcze jakąś inną Danielę?
E, znam jedną, ale kiedyś ją poznałam jakieś dziesięć lat temu i nigdy jej więcej nie widziałam, więc można powiedzieć, że w sumie nie.
Czyli oryginalna. A jak byłaś młodsza, to zawsze się cieszyłaś, że masz na imię Daniela, czy raczej mówiłaś, czemu ja się...
Oj nie, nie, nigdy się nie cieszyłam. Wszyscy zawsze mówili, e, kojarzyli mnie z Danielem Jeleniem, także absolutnie nie cieszyłam się z tego, że mam na imię Daniela. To jest bardziej męskie imię niż żeńskie, ale już do tego przywykłam.
A masz chłopaka?
Nie, nie mam.
A, a, a fajnie by było, gdyby twój chłopak miał na imię Daniel. Co ty o tym sądzisz?
E, Znam kilku Danielów, ale zawsze ich odprawiałam z kwitkiem, <laughs> także e, raczej, raczej e, nie przystaję na to.
No i jeszcze jakby ktoś miał na nazwisko Jeleń.
E,
<laughs> Daniel Jeleń to w ogóle?
e, Znam e, pana Jelenia, e, też go odprawiłam z kwitkiem, także <laughs> też absolutnie nie wchodzi w grę.
Ale może się jakiś trafi. Daniela, ci oczywiście tego jak najbardziej życzę. A teraz czas, żeby, cza, czas, czas, żeby wybrać sobie klip, który już za chwilę na antenie S K T V. Proszę bardzo, to jest nasz tablecik. Tu możesz sobie tak pogmerać do góry, na dół i sobie coś wybrać fajnego.
Mhm.
W zależności na przykład jaki dzisiaj masz nastrój. Dzisiaj jesteś szczęśliwa, zadowolona.
Dzisiaj mam świetny nastrój, bo na- ponieważ jest świetna pogoda, więc jakby mogło być inaczej, więc może lemon jutro.
Ach, to jest taka piękna piosenka, zresztą jedna z moich ulubionych. Bardzo się cieszę, Daniela, że się rozumiemy.
Moich też ulubionych i jedna z fajniejszych piosenek.
Tak, także, czyli jesteś moją jutrznią, tak?
Tak, tak, tak.
Pięk, piękna sprawa.
<laughs>
Daniela, teraz jeszcze pozdrowienia. Czas dla ciebie.
Oczywiście pozdrawiam wszystkich znajomych z Legnicy, e, Natalię, która dzisiaj jest w pracy, także pozdrawiam cię. E, Ja mam dzisiaj wolne e, i myślę, że widzimy się wieczorem, bo jest piątek, także do zobaczenia. <laughs>
No, dzisiaj to konkretnie mamy czwartek, ale wiem, że ty o tym nie wiesz, ale jak to dzisiaj jest czwartek.
Okej, to widzimy się w czwartek, to mi nie przeszkadza, przepraszam.
Możecie się widzieć codziennie. Daniela, bardzo ci dziękuję i przede wszystkim chciałabym pozdrowić wszystkie Daniele na świecie.
Ja również oczywiście, dziękuję.
I te Daniele na czterech kopytach też.
Ja też.
No.
No to teraz oczywiście lemon, jutro. Oglądacie Miejską Listę w eska T V, Hity na czasie, ze mną Ewelina, cześć.
Cześć.
Ewelina, przed chwilką mi zdradziłaś, że rozstałaś się z koleżanką, ale oczywiście, no wiadomo, no nie byłyście w związku, <laughs> ale co dzisiaj robiłyście?
Szkoła. Za dwa tygodnie kończymy szkołę, matura.
No, no i co tam ciekawego dzisiaj w tej szkole było? Bo tak przed maturą to chyba light.
Czy ja wiem, czy taki light? Strasznie dużo sprawdzianów wszystkiego.
Jeszcze?
Mm, do końca, do samego końca, do poniedziałku przyszłego.
No i co, świadectwo z czerwonym paskiem będzie?
Chyba nie na kartce. <laughs>
Ale jak taką pieczątkę byś sobie na przykład kupiła, to czemu nie?
No pewnie.
A powiedz mi, co, co dalej z twoją edukacją? Studia?
<laughs> Studia.
Jakie?
Wrocław. Bezpieczeństwo narodowe.
Super! Czyli y, podobają ci się zapewne żołnierze, tak? To jest twój klimat?
Strasznie.
A wiesz, że tam jest taka jednostka i tam jest dużo chłopaków?
Jest i właśnie na tą uczelnię idę.
A tam razem z nimi będziesz?
Tylko że na Wydziale Cywilnym.
Czyli w tej chwili nie masz y, chłopaka?
Nie.
No, ale to się zapewne w październiku, w listopadzie zmieni, prawda?
Oby. <laughs>
Ewelina, jesteś z Legnicy, tak?
Tak, tak, jestem stąd.
A powiedz mi, co tutaj w Legnicy można robić fajnego?
Szczerze? Nie za dużo. <laughs>
Dlatego wynosisz się do Wrocławia, tak?
Tak, ale jest F S, bardzo fajny klub.
No, okej.
W piątek, sobotę można się fajnie pobawić.
No, słyszałam, słyszałam, to klub jest rzeczywiście bardzo fajny. No dobra, Ewelina, słuchaj, no to nie będę cię tutaj zamęczać. Bardzo ci proszę, żebyś sobie wybrała jakiś teledysk, który już za chwilę pojawi się u nas w Esce. Na co masz dzisiaj ochotę? Jak twój nastrój dzisiaj?
Oj, dzisiaj jestem <laughs> zmęczona w sumie, ale wybieram Się i Maddie Ziegler.
Czyli Elastic Heart. Czyli no w sumie nie musisz mieć chyba elastycznego serca na razie.
Nie, na razie nie.
Ale masz raczej twarde serce?
Oj, tak.
Oj, no to mam nadzieję, że wiesz, jakiś żołnierz odpowiednio e, strategię <laughs> zaplanuje i zrobi to wszystko tak, że serce będzie mięciutkie, ale tak nie za bardzo, pamiętaj o tym.
No, oczywiście.
No oczywiście, oczywiście. I teraz jeszcze Ewelina pozdrowienia.
Ale to pozdrawiam moją koleżankę, którą właśnie się pożegnałam. Całą swoją szkołę, klasę trzecią B z pierwszego liceum ogólnokształcącego.
No i tam pozdrawiamy tych wszystkich chłopaków we Wrocławiu. Nie, tam jest desant?
E, to znaczy ja idę na wojsk lądowych, więc to jest, są sami oficerowie, będzie fajnie. <laughs>
Na pewno będzie fajnie. Ewelina, bardzo ci dziękuję. A przed nami Sia Elastic Heart. Kochani, powoli już kończymy program Miejska Lista w eska T V, hity na czasie, ale na koniec jest z nami podróżnik Marek. Siema.
Hej.
E, Marek, skąd jedziesz?
Z Wrocławia.
I do Legnicy tutaj przyjechałeś po co?
Tak, przyjechałem do domu na weekend.
Aha, czyli ogólnie, czyli jesteś z Legnicy, ale...
Studiuję we Wrocławiu.
No i dlaczego wybrałeś akurat Wrocław?
E, no, pewnie dlatego, że raz, że blisko, a raz, że bardzo dobra uczelnia.
Czyli co studiujesz we Wrocławiu?
Stomatologię.
No piękna sprawa! Czyli jak coś tam z ząbkami się stanie, to do ciebie, Marek, można dzwonić.
Można.
Ale pewnie stomatologia, stomatologia to ile?
A jeszcze trochę.
To z pięć lat w sumie trwa?
No, praktycznie tak.
A ty już ile masz za sobą?
Na drugim roku jest.
No, no to powiem ci, że na pewno musisz się na tej stomatologii dużo uczyć, a na imprezy jest czas?
Jest czas, spokojnie.
Aha, no tak, jest, są imprezy. A we Wrocławiu fajne dziewczyny są?
Bardzo fajne.
Lepsze niż w Legnicy?
<laughs> A nie wiem.
A nie, a no i bardzo ładna, dyplomatyczna odpowiedź, bo wiesz, jakbyś tutaj poznał jakąś w Legnicy i by potem zobaczyła ten program, to mogłaby się obrazić. Coś, coś w tym jest, tak?
No na pewno.
Marek, bardzo bym cię prosiła, żebyś sobie wybrał klip, który już za chwilę na antenie S K T V. Na co masz ochotę? Czy ja mam ci pomóc?
No to proszę, wybierz coś, coś fajnego.
Czyli ja mam? Mm, co ja bym sobie tutaj wybrała? No to może... O, Who is Fancy? Goodbye. Fajny kawałek, zresztą zaraz <laughs> zobaczysz. I Marek, teraz jeszcze pozdrowienia.
Pozdrawiam wszystkich moich znajomych z Wrocławia, <laughs> moich znajomych ze studiów i z Legnicy, wszystkich tych, którzy oglądają. Także pozdrowienia.
I to mówił uśmiechnięty Marek, który już wkrótce będzie panem stomatologiem. A ja się z wami żegnam prosto z bardzo słonecznej i pięknej Legnicy. Też może na koniec zaprezentuję swoje uzębienie, które myślę, że jest całkiem spoks. To do zobaczenia!